Drodzy Państwo, wszystko byłoby pięknie, bo przez 3,5 roku w naszym starostwie no było wspaniale. Było wspaniale. Nawet chcę Państwu powiedzieć, że opozycja nam nie dokuczała, bo przecież opozycja też widziała, że robimy, więc nas wspierali przynajmniej. Myślę, że tu nie możemy narzekać.
Dobrze, że naprzeciwko mieli.
I daj Wam Boże, żebyście Państwo się też doczekali takich momentów, żebyśmy Was też wspierali, o czym na samym początku powiedziałem.
No porządna opozycja.
Ale stało się coś niebywałego. Coś niebywałego po 3,5 roku. To też chcę bardzo mocno tu podkreślić, dlatego że nie chciałbym o tym już mówić, bo chciałbym o tym zapomnieć, ale skoro to się przewija jeszcze w radiu, w prasie i w telewizji, to chciałbym o tym jeszcze powiedzieć jasno i wyraźnie, że po 3,5 roku tutaj pracy pan wojewoda Ryszard Wilczyński bez żadnych powodów, uzasadnionych powodów, bo do tej pory nie został uzasadniony ani jeden zarzut, uchylił moją decyzję na budowę drogi Brzezinka-Bursztyn. Muszę Państwu powiedzieć, że byłem zaszokowany tą decyzją. Z tego powodu, że inwestycja była realizowana z unijnych środków w wysokości 1,5 miliona złotych. I osoba, która kieruje się zdrowym rozsądkiem, podejmując taką decyzję, powinna przemyśleć, jakie konsekwencje ta decyzja może mieć. Tylko dzięki marszałkowi województwa, panu Józefowi Sebeście, który nie podjął takich działań i nie kazał nam wycofać 1,5 miliona złotych, to uratowaliśmy budżet powiatu, bo nie wyobrażam sobie, jakby to wyglądało, gdyby trzeba było zwrócić 1,5 miliona złotych. I drodzy Państwo, oczywiście od tej decyzji ja się odwołałem do Głównego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Główny Inspektor Nadzoru Budowlanego uznał, że powiat nie jest stroną w tej sprawie. To ogromne znowu zaskoczenie i dyskomfort taki, że no tutaj byliśmy stroną u pana wojewody, natomiast u Głównego Inspektora Nadzoru nie jesteśmy stroną. No to na litość boską, no nie ma w Polsce, w kraju demokratycznym, żeby kogokolwiek pozbawiać możliwości odwołania, nawet najgorszego bandytę, to ma możliwość odwołania się. Myśmy takiej możliwości nie dostali, ale mieliśmy jeszcze jedną furtkę, żeby się odwołać do Gospodarczego czy Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, jak źle mówię, to proszę mnie poprawić, w Warszawie. I takie odwołanie złożyliśmy. Wynajęliśmy kancelarię prawną, która będzie nas bronić. I 10 lutego jest rozprawa w Warszawie, na którą pojedziemy i mam, głęboko jestem przekonany, że sąd administracyjny przywróci powiatowi stronę, prawa strony i będzie musiał Główny Inspektor Nadzoru Budowlanego jeszcze raz tą sprawę rozpatrzyć.
Y,
Szanowny panie radny, panie Michale Ilnicki.
Bardzo miło.
Ja się strasznie cieszę, że wreszcie rozmawiamy, że państwo jesteście na sali, że możemy porozmawiać o rzeczach ważnych dla wszystkich. Nie tylko dla rodziny pana Wilczyńskiego, pana Ilnickiego i innych rodzin, ale dla wszystkich obywateli. Chcę powiedzieć tak. O pierwszej sprawie, której pan dotknął. Decyzja wydana przez wojewodę opolskiego dotycząca stwierdzenia nieważności decyzji starosty Namysłowskiego mówiącej o zatwierdzającej projekt budowlany i udzielającej zarządowi powiatu namysłowskiego pozwolenia na przebudowę drogi powiatowej została bardzo szeroko uargumentowana i uzasadnienie to jest na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć stron. Wobec tego, panie radny, nie będę się kusił na streszczenie. Pan doskonale zna tą decyzję i uzasadnienie tej decyzji. Mogę powiedzieć tylko tyle, że dołożę wraz z zarządem wszelkich starań, żebyśmy stan prawny i ład geodezyjny przywrócili tam i żeby rzeczywiście o tej tak znanej drodze więcej się nie mówiło, jak tylko w dobrych aspektach, że jest dobra, że jest potrzebna i że spełnia wszystkie standardy konieczne. Na pewno będzie dużo pracy wymagało, żeby uładzić to bez straty dla powiatu. Bez straty dla powiatu. Chcę Państwu pokazać tylko, to jest teczka, która zawiera tylko część pism i decyzji, i odwołań, i opinii, które dotyczą tej drogi. Jest tego naprawdę bardzo dużo dokumentów, więc nie wymagajcie Państwo, żebym to w ciągu 2-3 minut streścił. Jest to nierealne. Jest to nierealne, zrobię błędy prawne i proceduralne. Natomiast pan radny Michał Ilnicki doskonale zna całą sytuację. Mogę, tak jak powiedziałem, złożyć tylko deklarację, że jest to sprawa ważna, którą się w tej chwili będziemy zajmować. Jedna ze spraw, które wejdą w kalendarz prac starosty w pierwszej kolejności.
Ale jeżeli pan pozwoli, panie przewodniczący, to chciałbym się odnieść do tego od razu, dobrze?
Ale ja już skończyłem.
Na gorąco.
Panie Michale,
Ale tylko się odnieść, dlatego że ja prosiłem pana, panie starosto, bo pan albo mnie nie słuchał, albo nie wiem co. No.
Pan Kimbor przed chwilą powiedział, jakie stanowisko jest inspektor nadzoru budowlanego, prokuratury dotyczące tej drogi. A pan chce jeszcze tam coś mieszać przy tej drodze. No to, no ale to ludzie kochani, no to, ale trzymajmy się faktów, no są fakty, no.
Ja już nic nie mieszam. Przy tej drodze nic nie mieszam. Czekamy na rozstrzygnięcie Sądu Administracyjnego WSA w Warszawie. Jak pan wspomniał, rozprawa w lutym.
Tak, no. Tak jest, no.
Spokojnie, poczekamy i zachowamy się tak, jak musimy.
Bo tylko, panie starosto, tu chodzi o przywrócenie prawa. To sąd nie rozstrzyga, czy droga jest dobra, czy zła. Sąd rozstrzyga tylko, żeby nam przywrócić prawo, żeby główny inspektor nadzoru budowlanego rozpatrzył merytorycznie naszą skargę. I tylko o to chodzi. Sąd nie będzie mówił, czy ta droga jest dobra. Inspektor i prokurator powiedział, że nie ma zastrzeżeń. To jest najważniejsze. Dobrze, proszę bardzo.
Jeśli mogę kontynuować, akuratnie mam inne dokumenty, które świadczą o czymś innym. Ale jeżeli mogę kontynuować, dotknął pan radny Michał Ilnicki tego najdroższego płotu, nie wiem, chyba w Europie czy na świecie,
To nie płotu.
problemu związanego z tą działką, z tym płotem. Puściłem Państwu w obieg szkic działki państwa Wilczyńskich, taki sytuacyjny, zobaczcie Państwo. Ja mam to w kolorze wyrysowane, więc sytuacja absolutnie absurdalna. Sytuacja absolutnie absurdalna. Jeżeli zobaczycie te pod kątem idące linie, to są linie z pomiarów z 2002 roku, gdzie krawędź drogi wypada w środku asfaltu w tej chwili, drogi powiatowej. Natomiast przesunięcie granic działki państwa Wilczyńskich wychodzi absolutnie głęboko, głęboko w stary, od kilkudziesięciu lat urządzony ogród, który gwarantował i granice tych działek i stan działek, jaki jest zaznaczony na tym szkicu, gwarantował spokojny stan posiadania. To jest określenie prawnicze i określenie geodezyjne. Więc ten spokojny stan posiadania został naruszony w tym temacie. Państwo wilczyńscy, żeby już skończyć, nie naruszyli prawa. W 2001 roku postawili płot w granicach starego płotu, na miejscu starego płotu, który od kilkudziesięciu lat tam był. W 2002 roku pomiary wykonane przez geodetów nie zostały podane do wiadomości państwa wilczyńskim. Oni do tej pory nie wiedzieli, do 2010 roku nie wiedzieli, że istnieje taki problem.
Nie, no wie pan, panie starosto, skończmy z tym, bo ja widzę, że ja podam panu rękę, a pan widzę, że nie chce dyskusji, pan chce się upierać przy tym, że ja jestem ludożerca, jestem ludożerca.
Panie radny, przyjmuję tą rękę i nie.
Także nie będzie dobrej współpracy między nami, no.
Natomiast, no,
Także wie pan, widzę, że pan zaczyna kręcić.
jeżeli pan tak zakłada,
Nie, no wie pan, no.
panie radny,
Ja panu czytam, a pan z powrotem to, wie pan,
pozostańmy przy swoim zdaniu,
no, zostańmy, no to już, no.
Obydwaj dobrze życzymy rodzinom, o których mówimy. Wobec tego niech finał tej sprawy będzie taki, jak ma być.
Tak jest.
Panowie radni, proszę pomału.
Jestem tylko głęboko wdzięczny, że Państwo zostaliście, że zaczynamy współpracować i mam nadzieję, że wszystkie te zamierzenia, o których pan radny, a były starosta Michał Ilnicki opowiedział, które są już w planach finansowych, są rozpoczęte, będziemy mogli wspólnie zrealizować z Państwem. Natomiast liczę na to również, że w naszych planach, zamierzeniach pojawią się nowe pomysły, które o ile środki pozwolą, o ile w miarę zdobywania środków, będziemy mogli podjąć.